Siema, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dziś wam pokażę, jak dodać obraz do waszej ściany na Robloxie. Więc y, bierzemy sobie part, y, na to nie zwracajcie uwagi, to jest tylko taki mój plugin, którego używam. I sobie tę ścianę trochę rozciągniemy. Ok. I teraz bardzo ważne, do naszej ściany, czy do naszego part, dodajemy sobie decal. I tutaj możecie sobie wybrać, czy chcecie, aby wasz obraz był z, przo- z przodu, z tyłu, na górze, o, po bokach. Macie tutaj takie coś jak e, face i sobie wybieracie, czy na przykład front, left, right, top i tak dalej. Ja sobie zostawię tutaj na front. Więc teraz będziemy potrzebowali e, naszego obrazka, którego będziemy chcieli użyć. Ok, więc e, teraz co musimy zrobić? To kliknąć sobie w Create, Marketplace i tutaj możemy sobie wziąć Images i wyszukać jakikolwiek tam obraz, jakiego chcemy użyć. Dam sobie na przykład y, pizza. Ok. Taką na przykład. I teraz bardzo ważne, włączę sobie F jedenaście. Kopiujemy to I D, które jest między tymi ukośnikami i wklejamy sobie w texture. No i już mamy pizzę na naszej ścianie. Oczywiście jak rozciągniemy tą ścianę, to ta pizza nie zostanie w tym jednym miejscu, tylko się na całej ścianie rozciągnie. No. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego. Siema.